Pedofil to chyba najbardziej eksploatowane słowo w mediach, jeśli chodzi o
A to mój mały
pasztet!
Pierdolamy!
Ja się przez was cofam w rozwoju.
Stare baby.
Napiszę... Napiszę coś strasznie niedojebanego. Strasznie jebane. Co ty kurwa przed chwilą powiedziałem?
Tępek gówno.
Ktoś nagrywa
na YouTubie.
Ach, gówno. Doły, nyło, doły, nyło. Nie ma czasu na pierdolenie. O, pewnie.
Kim jestem?
siedemdziesięcioletnim emerytem.
Każdy będzie jebać. Czy się podobam wam?
Nie.
Spierdalaj.
Witajcie, witajcie.
Pierdy, pierdy.
Ostatnio świat obiegła bardzo zajebista wiadomość. Pękła dupa pedaki.
Zamknij się ten szmato.
Może.